Cześć widzowie. Ym, <clears throat> chciałam sobie posprzątać pokój i mm, chciałam wam przy okazji pokazać. I możecie sobie posprzątać ze mną. <clears throat> Zaczynamy. No to na początek bym włożyła te ciuchy do worka. Dobra, wkładam to. Mhm, dokładnie. I teraz zaciągać to jakoś. Dobrze, więc mamy. Teraz e, bym włożyła te wszystkie książki do szafki. Jeżeli chcecie, to jeżeli macie brudno w pokoju, to możecie posprzątać ze mną. Okej, okay. Tu wkładamy zeszyty jeszcze i zamykamy szafkę. Za co by się teraz wziąć? Hm. Myślę, że bym się wzięła za puzzle. Bym po prostu je położyła na sobie tak. To bym położyła tu. To tutaj bym dała do tego kartonu. To tu było, to też było tu i to też było tu. Więc tego pluszaka stąd wezmę. To odsunę wszystko, co tu jest brudne. I przesunę to tu po prostu. O, jest pod ścianą. To położę tutaj. O, i w tej torbie są jakieś rzeczy, wysypały się trochę. Więc tą torbę po prostu, oj, rozerwała się, ale nieważne. Znaczy ona już była chyba rozerwana. Wkładamy tutaj rzeczy do niej. Ją bierzemy. Kładę ją tutaj. O, jest. Um, te rzeczy, te rzeczy dam też tutaj, bo one stąd się właśnie wysypały chyba. Dobra. Um, dobra, rolki, no to później. Y, więc tak, kartki, no to też później. Więc najpierw bym poukładała pluszaki wszystkie. Najpierw poduszki. Mhm. Druga. Oj, oj, oj. Mm, tak, właśnie. Czy druga poduszka. Mm, nie mam więcej poduszek? Dziwne. No nie masz. Pluszaki. Pyk, pluszak jeden. Drugi pluszak. Trzeci pluszak.
Czwarty pluszak. I piąty, największy pluszak. Damy go tam. Okej, to teraz ten ręcznik. Ja go mam tutaj zawsze. Muszę go ułożyć. Dobra, położyłam go. Teraz um, ułożyła łóżko. To tutaj. Okej. O, i poduszkę trzeba poprawić. Tu też trzeba tą skarbonkę schować. Tam. Trochę tu. Drzemki to tam. To tam. To tam. Okej. Jest dobrze. Teraz tą poduszkę. Tutaj tam. Wyjdę stąd teraz i położę tą kołdrę tak, jak powinna być. Okej, położyłam. Teraz, o, jeszcze coś na łóżko się znalazło, jakieś koty. To je położymy jeszcze. O, jeszcze wiewiórka. Widzę jest, więc tu ją położę. Oj. Coś tu jeszcze jest? O, jeszcze poduszka jest. Dlatego mi brakowało jakiejś poduszki. Położę ją tam. Okej. Teraz zajmiemy się... O, jeszcze, jeszcze to. To powieszę. Nie, jeszcze nie wieszam tego. Najpierw koc. Dobra, to teraz trzeba powiesić ten koc. Ups. Spadł. Nie inaczej. Trzeba teraz powiesić ten koc. Dobra, więc wieszam ten koc. Okej, zrobiłam ten koc. To teraz trzeba to wziąć. I to na ten koc teraz powieszę. Mhm. Okej. Wisi sobie. To teraz... Hmm, to jest już złożone, bo to już wcześniej składałam. O, tu z ziemi te nożyczki wkładamy tu. Taśmę po prostu położę. Dobra, to, to dajmy tutaj. Mhm. Worek pod ścianę. Tą torebkę też pod ścianę. Oj, coś w niej jest. Chyba. Nie, po prostu się tak zgięło. A nie, coś w niej było. Dobra, jest tak. I plecak też pod ścianę. Bo, bo na razie będzie pod ścianą. Po prostu. Ja zawsze go kładę pod ścianę. O, jeszcze jeden pluszak. Tutaj. Mhm. Dobra. No, klapki. Em, teraz jeszcze te kartki trzeba zrobić.
Ładnie ułożyć. Okej, włożyłam już te kartki. Ułożyłam. Dobra, teraz coś tu leży na ziemi. To to się da tutaj. O, dokładnie tu. Te kartki z ziemi dam na biurko, bo i tak z niego będę sprzątać. E, o, tutaj jest modlitwa. E, dobra, nieważne. Mm, więc książka. Książkę zostawię, ale te wszystkie rzeczy. Bo to trzeba te wszystkie kosmetyki powkładać do tego. O! Hmm, Okej, to wkładam. Okej, ostatnia szminka. Można teraz to zamknąć. Okej, teraz to powieszę. Żeby sobie wisiało, tak jak zawsze wisi. O. Okej, teraz trzeba te papiery wziąć. Ja je wywalę. Mhm. To nie, bo to nie jest do wywalenia. Ta kartka nie jest do wywalenia, to jest do wywalenia. Wywalenia, do wywalenia. Oj, trzeba przesunąć. To też może być do wywalenia. Więc teraz to wywalę. Te wszystkie papiery. E, Okej. Okay. To teraz te maseczki. E, te maseczki dam sobie tutaj pod biurko. Co tu katek robi? Dobra, nieważne. Więc to dam tutaj.